Travis King, były już żołnierz armii U S A, w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku nielegalnie przekroczył jedną z najniebezpieczniejszych granic świata, koreańską strefę zdemilitaryzowaną dzielącą obie Koree. Jakiekolwiek przejścia przez te granice są rzadkie, a co dopiero z południa na północ. Mało tego, zrobił to żołnierz z znienawidzonej w Korei Północnej armii U S A, czyli, jakby nie patrzeć, największy wróg. W tym filmie podsumujemy sobie wszystko, co po czasie wiemy o Kingu i jego ucieczce. Travis King wstąpił w szeregi armii na początku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i trafił do pierwszej dywizji pancernej. Razem z nią w dwa tysiące dwudziestym drugim roku trafił do Korei Południowej w ramach rutynowej rotacji amerykańskiego personelu wojskowego na Półwyspie. Zanim jego twarz trafiła do mediów na całym świecie, sprawiał pewne problemy dyscyplinarne już w Korei. We wrześniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku brał udział w bójce w jednym z koreańskich klubów nocnych, ale ostatecznie nie poniósł za to konsekwencji. Nie wniesiono oskarżenia, miał szczęście. Ale zabrakło go miesiąc później, kiedy znów wdał się w sprzeczkę. Interweniowała policja, a Travis nie chciał współpracować. W stosunku do policjantów był tak samo agresywny jak przed ich interwencją. Trafił do radiowozu, w którym zresztą dalej się nie uspokoił. Wykrzykiwał różne obraźliwe rzeczy i kopał w drzwi radiowozu, czym je uszkodził. Ostatecznie trafił do aresztu. Przez kolejne miesiące w sprawie Kinga toczyły się postępowania sądowe. Najpierw nałożono na niego grzywnę w wysokości ponad siedmiuset dolarów za uszkodzenie radiowozu, którą zapłacił. Ale kiedy nałożono na niego kolejną grzywnę czterech tysięcy dolarów za pobicie i ogólnie mówiąc obrazę słowną, to jej już nie zapłacił. Zamiast tego poszedł do więzienia, gdzie spędził czterdzieści siedem dni. Po wyjściu z więzienia przez tydzień przebywał na terenie amerykańskiej jednostki w Pyeongtaek. Tam badano jego ogólny stan po październikowych wydarzeniach, procesie i prawie dwumiesięcznym pobycie w więzieniu. Określano tam jego nastawienie do służby w armii i ogólnie zachowanie, a także jak rokuje na przyszłość. Czy takie problemy z dyscypliną mogą się powtórzyć? Po tygodniowej obserwacji podjęto decyzję, że wróci do U S A, do macierzystego Fortu Bliss i tam zostanie poddany dalszemu procesowi dyscyplinarnemu. Groziło mu karne wydalenie z armii. siedemnastego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pojechał na lotnisko w eskorcie wojskowych, którzy mieli pilnować, że rzeczywiście wyruszy w podróż do domu. Problem w tym, że nie mogli doprowadzić go aż do samego samolotu, co wynika ze standardowych procedur. Wojskowi nie mieli biletów lotniczych, bo nie mieli lecieć do Stanów razem z Travisem, więc w pewnym momencie po prostu nie mogli przejść przez dalsze etapy kontroli, przez które przeszedł już sam King. Mogli jedynie odprowadzać go wzrokiem i liczyć na to, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. Nie poszło.
Kiedy był już poza zasięgiem eskorty, zgłosił personelowi American Airlines, że zgubił paszport. Nie mógł więc wejść do samolotu i niedługo później opuścił strefę, z której już wchodzi się na pokład samolotu, a chwilę później wyszedł z lotniska. Nie natknął się na nikogo, kto mógłby go rozpoznać i powstrzymać. Wydaje się, że w tym momencie miał już konkretny plan. Dzień później, osiemnastego lipca, wziął udział w zorganizowanej wycieczce do koreańskiej strefy zdemilitaryzowanej. Tutaj bardzo ważny jest fakt, że żeby w ogóle móc w niej uczestniczyć, trzeba zgłosić się z przynajmniej kilkudniowym wyprzedzeniem i poddać się weryfikacji tożsamości, a także pozwolić organizatorom zrobić kopię swojego paszportu. Miejsce docelowe wycieczki, czyli wspólna strefa bezpieczeństwa w panmunjom, jest newralgicznym miejscem całej granicy i nie można sobie tam od tak wejść. Oznacza to, że skoro Travis był w stanie pojechać tam z grupą dzień po, nazwijmy to pełnym odzyskaniu wolności, to znaczy to, że ta wycieczka była planowana z wyprzedzeniem przez niego i nie była spontaniczna. Potwierdzały to raporty w tej sprawie przedstawicieli wojska U S A. Można znaleźć w nich informację, że King w maju, zanim jeszcze trafił do więzienia, zabukował wycieczkę w dwóch terminach. Dziś wiemy, że nie mógł uczestniczyć w tej pierwszej, bo albo jeszcze był w więzieniu, albo już w jednostce w Pyeongtaek. Natomiast, żeby wybrać się na tą w drugim terminie, musiał zadziałać proaktywnie i tak właśnie zrobił. Wycieczka była całodniowa i obejmowała zwiedzanie różnych punktów na terenie strefy. Travis nie uciekł od razu po tym, jak znalazł się w pobliżu granicy. Najpewniej czekał na odpowiedni moment. Wycieczka przebiegała zgodnie z planem. Aż do momentu, gdy King znalazł swoją szansę. Zerwał się z miejsca i wprawiając wszystkich dookoła w szok, po prostu przebiegł w stronę granicy. Amerykańscy i koreańscy żołnierze nie byli w stanie go powstrzymać i zrobiło się bardzo nerwowo. Ostatecznie Travis przebiegł przez granicę, a niedługo potem został zabrany do północno-koreańskiego wana i przewieziony gdzieś. Do dziś nie wiemy gdzie. Od tamtej pory aż do szesnastego sierpnia, czyli prawie przez miesiąc, nie było wiadomo, co się z nim dzieje. Cisza została przerwana przez północno-koreańską Centralną Agencję Informacyjną, która dość lakonicznie poinformowała, że amerykański żołnierz nielegalnie wszedł na teren Korei Północnej, przyznał się do tego i rzekomo podał powód. W komunikacie agencji możemy przeczytać, że Travis King w toku śledztwa wyznał, że postanowił przedostać się do Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej, ponieważ był przeciwny nieludzkiemu traktowaniu i dyskryminacji rasowej w armii U S A. I dalej, przyznając, że jest rozczarowany nierównościami w amerykańskim społeczeństwie, wyraził chęć ubiegania się o azyl polityczny w Koreańskiej Republice Ludowo-Demokratycznej albo w innym państwie. Do dziś nie wiemy, czy którekolwiek z tych słów rzeczywiście padły z ust Travisa. On sam później się do nich nie przyznał.
Bardzo możliwe, że tamtejsza propaganda wykorzystała okazję i chętnie zagrała kartą rasizmu i dyskryminacji w armii U S A, żeby uderzyć w największego wroga. To mogła być zresztą narracja bardziej na potrzeby wewnętrzne niż zewnętrzne. Nawet jeśli Travis King doświadczył nierównego traktowania w armii, co jest możliwe, to to oświadczenie i tak mogło powstać bez jego udziału. Północno-koreański aparat propagandy jest samowystarczalny. Sam King później nie powiedział wprost, dlaczego zdecydował się na taki, co by nie mówić, skrajny krok jak ucieczka do Korei Północnej. Wiemy jednak, że ogólnie nie był zadowolony ze swojego pobytu w armii. Może to znaczyć cokolwiek. Mijały kolejne tygodnie, a King dalej pozostawał w Północnej Korei. Waszyngton działał jednak aktywnie w jego sprawie i amerykańscy dyplomaci mieli jasny cel – sprowadzić go do domu. Pracując nad tym, napotkali na typowe problemy, jeśli chodzi o pomoc osobie z amerykańskim obywatelstwem znajdującej się na terenie Korei Północnej. Bo trzeba pamiętać, że Północna Korea i U S A nie utrzymują stosunków dyplomatycznych. W takich sytuacjach swoją rolę odgrywa Szwecja. Ten kraj jest podmiotem reprezentującym i chroniącym interesy Stanów w Korei Północnej, włączając w to istotną pomoc w uwolnieniu Amerykanów, którzy z jakiegoś powodu zostali zatrzymani w Korei Północnej. A takie sytuacje miały już miejsce. Wspomnieć można choćby o Kennethie B., Matthew Todd Millerze czy przede wszystkim Otto Warmbierze, któremu zresztą poświęciłem już jeden film na kanale. Po kilku tygodniach intensywnej dyplomacji stronom udało się dojść do porozumienia i Travis King opuścił Koreę Północną dwudziestego siódmego września tego samego roku dzięki pomocy właśnie szwedzkich dyplomatów. Kiedy Travis został już im przekazany przez Koreańczyków, pojechali z nim na granicę z Chinami, skąd już po stronie chińskiej odebrali go amerykańscy dyplomaci. Niedługo później był już na pokładzie rządowego samolotu i wrócił do Stanów Zjednoczonych. Propaganda Korei Północnej oczywiście skorzystała z ostatniej okazji, by dodać coś od siebie w całej tej sprawie. W oficjalnym komunikacie poinformowała, że Travis King został wydalony z Korei Północnej. Powodem miało być nielegalne przekroczenie granicy. W ogóle nie wspomniano o dwumiesięcznych rozmowach na linii Pjongjang-Waszyngton. Taka narracja miała zresztą sens, bo dzięki niej Korea Północna mogła ugrać dwie raczej symboliczne rzeczy. Po pierwsze, mogła postawić się w pozycji nadrzędnej, gdzie decyzja o wydaleniu Kinga miałaby wynikać wyłącznie z woli i działań odpowiednich północno-koreańskich organów. Po drugie, mogła pokazać światu, że jest krajem prawa i jeśli ktoś nielegalnie wkroczy na jej teren, to zostaje, powiedzmy, humanitarnie z niego wydalony.
Oczywiście po powrocie do Stanów Travis nie został po prostu wypuszczony do domu. Pierwsze dni spędził w szpitalu wojskowym w Teksasie, gdzie oceniano jego stan zdrowia, fizyczny i psychiczny. Trzeba było ocenić, jak się czuje po dwóch miesiącach w Korei Północnej. Nie podano informacji o jakichkolwiek problemach. W październiku był już jednak w areszcie. W toku śledztwa postawiono mu kilka zarzutów i nie wszystkie z nich były związane z ucieczką. Poza zarzutem o dezercję oskarżono go również o trzy przypadki nieposłuszeństwa wobec oficera, napaść na jednego z podoficerów, nieautoryzowane opuszczenie terenu jednostki w nocy, spożywanie alkoholu wbrew regulaminowi i próbę ucieczki z południowo-koreańskiego aresztu. Jeden zarzut dotyczył też posiadania pewnych materiałów graficznych z dziećmi, myślę wiadomej treści. Co do linii obrony, wypracowanej z jego obrońcą Franklinem Rosenblattem, to opierała się ona na podkreślaniu trudnej przeszłości Kinga, włączając w to trudne dzieciństwo oraz styczność z kryminalnym środowiskiem. Miał mieć również problemy ze zdrowiem psychicznym, ale nie grano zbytnio tą kartą, a sam Travis King wprost mówił, że bierze pełną odpowiedzialność za to, co zrobił. Wszystkie te trudności miały spotęgować się w wojsku, w którym po prostu sobie nie radził. O tym, że rzeczywiście mógł być przytłoczony swoim życiem, może świadczyć fakt, że nie dość, że podjął decyzję o dezercji, to jeszcze do Korei Północnej. Nie miał przecież pojęcia, jak go tam potraktują. Rodzina Travisa oczywiście przekonywała, że jego decyzja o dezercji była dla nich szokiem i nigdy by się tego po nim nie spodziewali. Jego najbliżsi próbowali w różny sposób interpretować jego decyzję, między innymi strachem Travisa przed konsekwencjami, które czekały na niego po powrocie do U S A. Przypomnę, że miał zostać poddany procedurze dyscyplinarnej za złamanie prawa w Korei Południowej. Dodatkowo jego matka zapewniała, że podczas pobytu Travisa w Korei Południowej musiało wydarzyć się coś, co źle na niego wpłynęło. W związku z tym zażądała badania w sprawie incydentów, które mogły mieć miejsce w Camp Humphreys, w którym stacjonował King. W sierpniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku poinformowano o zawarciu ugody na linii obrońca-oskarżyciel. King miał przyznać się do kilku wybranych zarzutów, a w zamian cała reszta miała zostać oddalona. I tak też się stało. dwudziestego września tego samego roku w Forcie Bliss w Teksasie odbyła się rozprawa sądowa. Zgodnie z treścią ugody Travis King już oficjalnie przyznał się do dezercji, nieposłuszeństwa wobec oficera oraz napaści na podoficera. Reszta została oddalona, co było bardzo po myśli Kinga. Sam obrońca przyznał, że gdyby nie doszło do ugody i gdyby Travis był sądzony na podstawie wszystkich oskarżeń, to konsekwencje, jakie by poniósł, byłyby o wiele surowsze.
Jeszcze tego samego dnia usłyszał wyrok dwunastu miesięcy pozbawienia wolności. Został też karnie zwolniony z wojska, co wiązało się z utratą wszystkich przywilejów dla weteranów wynikających ze służby w wojsku. Co jednak istotne, sąd uznał, że Travis odbył już nałożoną na niego karę pozbawienia wolności. A to dlatego, że od dnia powrotu do U S A aż do dnia rozprawy znajdował się w areszcie, włączając w to początkowy pobyt w szpitalu wojskowym. Łącząc to z jego nienagannym zachowaniem, uznano, że Travis King nie spędzi kolejnego roku w zamknięciu i może wrócić do domu. Na tym też kończy się jego historia. Od tamtego momentu stara się unikać mediów, nie wraca do tej sprawy. Z powodu karnego zwolnienia z armii nigdy nie wróci już też do wojska. Ostatecznie z przygody z Koreą Północną wyszedł raczej suchą stopą. Warto jeszcze na koniec wspomnieć, że nie był pierwszym amerykańskim żołnierzem, który nielegalnie i z własnej woli wkroczył na teren Korei Północnej. Nie każdy z nich miał tyle szczęścia co Travis, ale o tym być może opowiem w którymś z przyszłych filmów.